Witam was, widzowie, chciałem wam pokazać yy, mój serwer yy, i tam. Yy, zapraszam was, to jest specjalnie serwer otworzony dla was. Yy, znajdzie yy, się yy, tutaj ten. Yy, znajdę się tutaj ja. Tak to wygląda ten serwer. M W S, moi widzowie Sigmy. Polecam wejść. Jest tutaj y, miła atmosfera. Y, możecie mi zadawać pytania. O, tutaj. Y, tutaj macie level. I y, piszecie coś na czacie. Y, o, na przykład tutaj wam pokażę. Y, na przykład robię film. Wysyłam. I teraz dostałem dwa expa. I teraz przechodzę tu. Klikam pytajnik. Li, li. Klikam. Czekam na odpowiedź. Powinna być zaraz. Jeszcze tutaj zobaczę, co tutaj piszą ludzie. No. Aha, tutaj. Tu macie też y, takie coś, że macie zwierzęta i tutaj y, są, na przykład jak wpiszę, jak chcecie jakiś randomowy filmik albo zdjęcie, albo gif jakiś, y, na przykład z pieskiem, to wpisujecie dog, enter i akurat taki dostałem. Wy możecie inny dostać, bo to y, różne są. I ten. Ogólnie bardzo miła jest atmosfera. Tutaj nie wiem dlaczego, ale coś y, jest y, zepsute. Aha, bo źle napisałam. Nie pytajnik, tylko wykrzyknik. L V L. I teraz będzie na stówę. O, i tutaj teraz czekamy. I ten. Tutaj y, czekamy, tutaj bocik pisze. Tutaj zaraz, o. I tutaj mamy zdjęcie. Mam trzydzieści cztery expa, potrzebuję sto pięćdziesiąt expa, jestem na pierwszym miejscu i mam pierwszy level. I za levele dostajecie nagrody, za drugi poziom dostajecie rangę pierwszy poziom, yy, za piąty chyba albo szósty poziom dostajecie rangę piąty poziom i za dziesiąty poziom dostajecie chyba yy, ten, yy, za dziesiąty poziom dostajecie chyba rangę yy, ten.
yy, chyba yy, dziesiątą. Dziesiątą rangę dostajecie chyba za dziesiątą albo za jedenastą. Yy, no i ten. Yy, jak chcecie zobaczyć yy, tabelkę, to wpisujecie yy, L V L yy, top chyba. O. I, cze- i ten. Czekamy tutaj, zaraz bot nam napisze. I ten. Tutaj czekamy, już bardzo mało. Tu czekamy. I ten. O, mamy. I tu jest tabelka. E, tabelka wszystkich osób, którzy mają expa. I tu macie napisane ile expa, tutaj nazwy. No i macie topkę tutaj ogólnie. E, Zdobywać expa możecie zapisaniem na czacie. Pamiętajcie, żeby się dostosować do regulaminu. No, link znajdziecie w opisie do y, ten, y, do mm, serwera. Jeszcze tu macie taki kanał powitanie. Tutaj y, tak to wygląda. Jak dołączycie, y, to wtedy takie coś się wyświetli. Y, I ten. Tu się wyświetli takie zdjęcie, tu będzie wasza nazwa, wasze profilowe. No, no i witajcie na serwerze, no i tutaj mój serwer. No i tutaj jesteś i tutaj piszę, którą osobą jesteście na serwerze. E, no i tutaj macie nowy widz, tutaj witaj Amixon, y, akurat y, jesteś na serwerze no, naszym, zapoznaj się z regulaminem i miłej zabawy. Na początku, mm, jak wejdziecie, to będziecie mieli tylko ten kanał i regulamin. I będziecie wtedy, żeby się zweryfikować, będziecie musieli tutaj kliknąć i wtedy wam się odblokuje. Tutaj macie jak zdobyć różne role, tutaj możecie właśnie zobaczyć. O, V I P-a macie od szóstego poziomu. No i tu macie wszystkie rangi i wszystko, wszystko. I więcej to już zobaczycie na moim serwerze, moi widzowie Sigmy. Pozdrawiam, polecam, jeżeli jesteś moim widzem, bardzo polecam wejść na serwer. Naprawdę jest, są mili administratorzy, mili ludzie, miła atmosfera panuje, nikt się nie wyzywa, ani nic. No. Macie nawet tutaj muzykę. O, tutaj macie, ale ja nie mogę wejść, bo będą prawa autorskie. No. No i mam nadzieję, że wejdziecie na serwerze, na, będziecie na serwerze. No i polecam wejść, jeżeli jesteście moimi widzami. Do następnego odcinka.